Sprzedali zaledwie trzysta płyt debiutanckiego singla. Zrobili dwie nieudane premiery tego kultowego dzisiaj utworu, który znają wszyscy, a dalej nikt nie chciał ich słuchać. Jakim cudem ta totalna porażka zmieniła się w hit numer jeden w U S A? Odcinek powstał w odpowiedzi na te komentarze. Wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy. Tak naprawdę chodzi o teledysk, ale zanim do niego przejdziemy, musisz zrozumieć, dlaczego nikt nie chciał słuchać ich muzyki. Historia zaczyna się, gdy a-ha jeszcze nie istniało. W Oslo pod koniec lat siedemdziesiątych Paul Waaktaar i Magne Furuholmen założyli zespół Bridges. Nie grali popu. Wybrali psychodeliczny rock w stylu lat sześćdziesiątych. Wydali płytę Fakkeltog, którą sfinansowali z własnych środków. Sprzedaż wyniosła mniej niż tysiąc sztuk. Projekt upadł, ale pozostawił po sobie jeden kluczowy element. Magne, mając piętnaście lat, skomponował specyficzny riff na instrumentach klawiszowych. Mężczyzna przyznał później, że czerpał inspirację z gry Raya Manzarka, klawiszowca zespołu The Doors. Manzarek łączył muzykę klasyczną z rockiem w sposób matematyczny i uporządkowany. Furuholmen przeniósł tę precyzję do swojej kompozycji. Nazwa tego szkicu była tak absurdalna, że trudno uwierzyć, iż stała się podstawą światowego hitu. Nazywali go The Juicy Fruit Song. Utwór miał inną strukturę, ale ten jeden, kluczowy motyw melodyczny był już obecny. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku skład zespołu się powiększył. Doszedł wokalista Morten Harket. Znał on Paula i Magne z lokalnej sceny muzycznej w Oslo. Kiedy usłyszał riff klawiszowy, uznał, że ma on potencjał komercyjny. Tak powstała grupa a-ha. Muzycy podjęli decyzję o wyjeździe do Londynu. Norwegia nie miała wtedy odpowiednich studiów nagraniowych. Kariera międzynarodowa była tam niemożliwa. Spakowali się i wyjechali. Liczyli na szybki kontrakt. Rzeczywistość w Londynie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku zweryfikowała ich plany. Nie mieli pieniędzy ani kontaktów. Wynajęli zrujnowane mieszkanie, spali na podłodze, jedli najtańsze produkty. W tych warunkach pracowali nad wersją demo utworu Lesson One. Nagrania powstawały na prostym sprzęcie, ale zawierały energię, której szukali. Wysyłali kasety demo do wielu wytwórni, w tym Decca Records. Odpowiedzi były odmowne. Firmy nie widziały potencjału w zespole z Norwegii. Przełom nastąpił w studiu Lion. Właściciel studia, John Ratcliffe, usłyszał głos Harketa i skontaktował grupę z Terrym Slaterem. Dostrzegł w nich szansę na zarobek i został ich menadżerem. To on doprowadził do spotkania w biurze Warner Bros. Kluczowym momentem było przesłuchanie przed Andrew Wickhamem, dyrektorem Warner Bros. Wickham wszedł do sali, zobaczył Mortena Harketa i natychmiast podjął decyzję. W swoich notatkach zapisał, że zobaczył gwiazdę filmową, która potrafi śpiewać. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku a-ha podpisało kontrakt płytowy. Otrzymali budżet i dostęp do profesjonalnego studia. Wydawało się, że najtrudniejszy etap mają za sobą. Mieli kontrakt i gotowy materiał. Nie wiedzieli jednak, że ich wizja zderzy się z rzeczywistością, co doprowadzi do serii kosztownych błędów w nadchodzącym roku.
Pierwszym z nich okazał się wybór niewłaściwego człowieka. Współpraca z Warner Bros. Rozpoczęła się od skierowania zespołu do studia z producentem Tonym Mansfieldem. Mansfield był znaną postacią w branży. Pracował wcześniej z grupą Naked Eyes. Miał jednak inne podejście do nagrywania. Nie pasowało ono do wizji zespołu. Używał Fairlight C M I. To był pierwszy cyfrowy sampler. Zmieniał on muzykę pop w latach osiemdziesiątych, ale brzmiał sztywno. Mansfield wziął surowe, rockowe demo Lesson One i zaczął je przetwarzać. Jak brzmi porażka? W tym przypadku miała ona bardzo konkretny, cyfrowy dźwięk. Zamiast pozwolić zespołowi grać na ich instrumentach, producent zaprogramował większość partii na komputerze. Perkusja, która w wersji demo nadawała rytm, została zastąpiona automatem. Charakterystyczny riff klawiszowy, inspirowany The Doors, został zagrany na syntezatorze o bardzo płaskim brzmieniu. Wokal Mortena Harketa, który był największym atutem grupy, został wrzucony w elektroniczną aranżację. Magne Furuholmen określił później ten efekt mianem plastikowego. Zespół czuł, że traci kontrolę nad własnym utworem. Protestowali. Mówili, że piosenka traci melodię. Byli jednak debiutantami. Producent miał doświadczenie i poparcie korporacji. Ich zdanie się nie liczyło. Decyzję podejmował Mansfield. Wersja została zatwierdzona. W październiku osiemdziesiątego czwartego roku singiel Take On Me trafił do sklepów w Wielkiej Brytanii. Był to pierwszy oficjalny test rynkowy dla zespołu. Aby wesprzeć sprzedaż, nakręcono teledysk. Nie był to jednak ten obraz, który zapisał się w historii. Pierwszy klip był realizacją budżetową wykonaną w pośpiechu. Zespół został ustawiony na niebieskim tle. Muzycy udawali grę na instrumentach, patrząc w kamerę bez większego przekonania. Reżyser dodał gimnastyczki robiące akrobacje. Nie miało to związku z piosenką. Całość wyglądała tanio. Był to typowy produkt wczesnego M T V. Zginął w tłumie setek podobnych, tanich produkcji. Liczby były dla wytwórni szokiem. Szacuje się, że ta wersja singla sprzedała się w nakładzie zaledwie trzystu egzemplarzy na całym świecie. Oznaczało to, że poza rodzinami członków zespołu i kilkoma przypadkowymi osobami nikt nie kupił tej płyty. Inwestycja nie zwróciła się nawet w procencie. Jedynym miejscem, gdzie odnotowano sprzedaż, była Norwegia. Tam, dzięki lokalnemu zainteresowaniu rodakami, utwór dotarł do trzeciego miejsca listy przebojów. Jednak sukces na małym, peryferyjnym rynku nie miał znaczenia. W biurach Warner Bros. Zapaliły się czerwone lampki. Dział księgowości widział tylko straty. Zespół a-ha, który miał być nową sensacją, okazał się niewypałem. Wytwórnia zaczęła realnie rozważać zerwanie kontraktu. Biznesowo to nie miało sensu. Grupa sprzedała tylko trzysta płyt. Dalsze inwestowanie było stratą. Muzycy wciąż mieszkali w Londynie w trudnych warunkach. Stanęli w obliczu końca kariery. Mieli produkt, którego nikt nie chciał i dług wdzięczności wobec wytwórni, którego nie byli w stanie spłacić. Wydawało się, że historia a-ha zakończy się na jednym nieudanym singlu. Nikt wtedy nie przypuszczał, że klucz do sukcesu leży nie w dźwięku, ale w czymś, czego radio nie mogło odtworzyć.
Jednak w tym momencie, gdy wszyscy inni już się poddali, jedna osoba postanowiła walczyć dalej. Terry Slater, menadżer zespołu, wiedział, że pozycja a-ha w Londynie wisi na włosku. Po klęsce pierwszej wersji singla udał się do zarządu Warner Bros. Musiał ich przekonać do wyłożenia kolejnych pieniędzy na ten sam utwór. Wierzył w oryginalną kompozycję. Wywalczył mały budżet. Skontaktował się z Alanem Tarnim. Tarni miał inny słuch niż Mansfield, odrzucił wersję plastikową. Wrócił do surowego demo. Zrozumiał, że energia Take On Me nie potrzebuje komputerowych ulepszeń. W studiu R G Jones w Londynie w ciągu zaledwie kilku godzin zespół nagrał utwór na nowo. Ta wersja była szybsza, miała wyraźniejszy rytm i w końcu eksponowała głos Harketa w sposób naturalny. Wytwórnia wytłoczyła nowe płyty. Druga wersja singla trafiła do dystrybucji. Rezultat był jednak kolejnym wstrząsem. Płyta ponownie nie zyskała popularności. W Wielkiej Brytanii singiel nie wszedł nawet do pierwszej setki listy przebojów. Stacje radiowe nadal traktowały a-ha jako kolejny, nic nieznaczący zespół, który zniknie za miesiąc. Sytuacja stała się patowa. Wytwórnia wydała pieniądze na dwa nagrania i jeden teledysk, a zwrot z inwestycji wynosił zero. W biurach Warner Bros. W Londynie zaczęto głośno mówić o rozwiązaniu umowy i odesłaniu Norwegów do domu. Zespół był załamany. Dwukrotna porażka z tym samym materiałem sugerowała, że rynek po prostu nie chce ich muzyki. W tym krytycznym momencie do gry wszedł Jeff Afron, wiceprezes do spraw kreatywnych w amerykańskim oddziale Warner Bros. Przeglądając materiały, zwrócił uwagę na wizerunek wokalisty. Uznał, że zespół ma potencjał wizualny, którego nie wykorzystuje radio. Aroff postanowił zignorować fatalne wyniki sprzedaży w Europie. Postawił na rynek amerykański, ale wiedział, że standardowy teledysk nie wystarczy. Potrzebował czegoś, co zmusi M T V do wielokrotnego odtwarzania klipu. Do realizacji tego planu zatrudniono Steve'a Barrona. Był to reżyser z najwyższej półki, który dwa lata wcześniej stworzył ikonografię do Billie Jean Michaela Jacksona. Kiedy usłyszał piosenkę, przypomniał sobie o pomyśle, który nosił w głowie od dawna. Inspiracją była dla niego praca dyplomowa Michaela Pattersona, zatytułowana Commuter. Film ten pokazywał szkicowane postacie w realnym świecie. Barron przedstawił wytwórni szczegółową koncepcję narracyjną. Historia miała zaczynać się od wyścigu motocyklowego w szkicowanym, czarno-białym świecie. Bohater grany przez Mortena jest ścigany przez dwóch rywali uzbrojonych w wielkie klucze francuskie. W świecie rzeczywistym, w kolorowej kawiarni, dziewczyna czyta o tym w komiksie. W kluczowym momencie kreskowa postać mruga do niej ze strony gazety. Ręka narysowana ołówkiem wyciąga się z papieru do realnego świata. To był moment przejścia. Dziewczyna chwyta dłoń i zostaje wciągnięta w komiks. Widzimy ich ucieczkę przez labirynt korytarzy, konfrontację z lustrem i dramatyczną próbę powrotu. Ostatecznie bohater próbuje wydostać się do rzeczywistości, rozbijając własnym ciałem ściany swojego rysowanego więzienia. Ta narracja była czymś więcej niż teledyskiem.
Była małym filmem fabularnym zamkniętym w trzech minutach muzyki. Pomysł był rewolucyjny, ale wiązał się z gigantycznym ryzykiem technologicznym oraz finansowym. Aby uzyskać efekt połączenia filmu z rysunkiem, należało zastosować rotoskopię. Technika polegała na ręcznym odrysowywaniu filmu. Robiono to klatka po klatce. Nie było wtedy komputerów do obróbki. Musieli rysować tysiące obrazków ołówkiem na papierze. Był to proces powolny i kosztowny. Eirof stanął przed zarządem z propozycją budżetu, który mógł pogrążyć jego dział. Mimo to podjął decyzję o uruchomieniu produkcji. Warner Bros., firma, która chwilę wcześniej chciała pozbyć się zespołu, teraz stawiała wszystko na jedną kartę. Zamiast ciąć koszty, pomnożyli je. Decyzja nie była logiczna. Oparto ją na intuicji. Jeden człowiek zaryzykował karierę dla piosenki, której nikt nie chciał. Pozostawało jednak jedno pytanie. Czy technologia, która miała uratować zespół, nie okaże się gwoździem do jego trumny przez gigantyczne koszty? Intuicja to jednak za mało. Potrzebni byli ludzie, którzy potrafiliby przenieść ten szalony pomysł na ekran. Do realizacji wizji Steve'a Barrona zatrudniono Michaela Pattersona i Candice Reckinger. To oni musieli wykonać pracę przeniesienia rzeczywistości na papier. Najpierw nakręcono materiał filmowy w kawiarni Kim's Cafe oraz w studiu w Londynie. Reżyser Steve Barron potrzebował na to zaledwie dwóch dni. Główną rolę kobiecą zagrała Bunty Bailey, tancerka, którą reżyser wypatrzył w klubie. Między nią a wokalistą Mortenem Harketem na planie wywiązał się romans, co dodało autentyczności nagrywanym scenom, ale to nie gra aktorska była tu najważniejsza. Kluczowa była praca, która nastąpiła później. Technika, na którą postawił reżyser, była w tamtych czasach uznawana za szaleństwo. Nie istniały programy komputerowe, które mogłyby to zrobić automatycznie. To, co planowali, wymagało nieludzkiej cierpliwości. Patterson i Reckinger musieli wyświetlać każdą pojedynczą klatkę nagranej taśmy filmowej na pulpicie i ręcznie odrysowywać kontury ołówkiem na papierze. Każdy ruch ręki, rozwiany włos czy mrugnięcie okiem wymagało osobnego rysunku. Łącznie musieli wykonać ponad trzy tysiące oddzielnych szkiców ołówkiem, aby uzyskać płynny efekt przejścia między światem rzeczywistym a komiksowym. Dwa dni zdjęć kontra szesnaście tygodni rysowania. Dysproporcja była ogromna. Cztery miesiące pracy animatorów, trzy tysiące rysunków. Każdy narysowany ołówkiem, ręcznie, klatka po klatce, a wszystko to dla zespołu, który dwukrotnie już zawiódł wytwórnię. Czy to było szaleństwo czy geniusz? Nikt wtedy nie wiedział. Zespół i wytwórnia czekali w niepewności na efekt końcowy. Koszty tego eksperymentu rosły w zastraszającym tempie z każdym tygodniem pracy animatorów. Wytwórnia patrzyła na rachunki i nie mogła uwierzyć w cyfry. Ile ostatecznie kosztowało to ryzyko? Finalny budżet produkcji teledysku zamknął się w kwocie około stu tysięcy funtów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku była to suma astronomiczna, zwłaszcza dla zespołu, który technicznie nie przyniósł wytwórni ani jednego funta zysku. Decydenci w dziale finansowym Warner Bros. Patrzyli na te wydatki z przerażeniem. Wydawali równowartość dzisiejszych kilkuset tysięcy dolarów na grupę, która dwukrotnie poniosła klęskę na rynku brytyjskim.
Jeff Ayeroff ryzykował nie tylko pieniędzmi korporacji, ale własną reputacją. Gdyby ten teledysk nie chwycił, jego kariera w Warner Bros. Mogłaby się zakończyć natychmiastowo. Stawką było wszystko albo nic. Moment prawdy nadszedł szybciej, niż się spodziewano. W osiemdziesiątym piątym roku wypuszczono trzecią wersję singla, tym razem koncentrując się na rynku w Stanach Zjednoczonych. Premiera została nadana w telewizji M T V. Stacja, zachwycona innowacyjnością klipu, umieściła go w najwyższej rotacji. Widzowie nigdy wcześniej nie widzieli takiego połączenia komiksu z rzeczywistością. Teledysk stał się wiralem w epoce przed internetem. Ludzie dzwonili do stacji, domagając się powtórek tego rysowanego klipu. Obraz pociągnął za sobą sprzedaż muzyki, której wcześniej nikt nie chciał kupować. Piosenka, która wcześniej została zignorowana w Wielkiej Brytanii, nagle wróciła na tamtejsze listy przebojów, docierając do drugiego miejsca. Efekt był piorunujący. dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku utwór, który rok wcześniej sprzedał się w liczbie trzystu sztuk, dotarł do pierwszego miejsca listy Billboard Hot sto. A-ha stało się pierwszym norweskim zespołem z numerem jeden w U S A. Podczas gali M T V Video Music Awards w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku teledysk zdobył aż sześć statuetek, nokautując konkurencję. Sukces był tak duży, że historia wymagała ciągu dalszego. Zespół postanowił wykorzystać ten moment i nagrał teledysk do kolejnego singla The Sun Always Shines on T V. Klip ten rozpoczyna się dokładnie w momencie zakończenia Take On Me. Widzimy Mortena, który w końcu traci siły i powraca do postaci rysunkowej, zostawiając dziewczynę samą w realnym świecie. To zamknięcie klamry narracyjnej sprawiło, że fani musieli obejrzeć oba klipy, aby poznać pełną historię. Debiutancki album Hunting High and Low sprzedał się w nakładzie przekraczającym dziesięć milionów egzemplarzy na całym świecie. Zyski ze sprzedaży płyty spłaciły budżet klipu w ciągu kilku tygodni. Zespół przeszedł drogę od trzystu sprzedanych kopii pierwszego singla do miliardów wyświetleń na YouTube. Dwie bolesne porażki były kosztem, który trzeba było ponieść, aby osiągnąć ten trzeci, ostateczny sukces. Inwestycja sprzed lat wciąż pracuje na legendę zespołu, udowadniając, że czasem wizja jest ważniejsza niż dźwięk. Czy waszym zdaniem jest to najlepszy teledysk lat osiemdziesiątych? Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, a jeśli chcecie zobaczyć, jak rozpadł się zespół Modern Talking, to kliknijcie w film na ekranie. Mam nadzieję, że widzimy się znowu za moment.